Kolejna roślina, teraz postaram się wymówić poprawnie jej nazwę, jest to pierwsza próba. To jest, moi drodzy, Pilea peperomioides. O, w sumie nawet się udało, bo tak naprawdę się właśnie tak nazywa. Um, miałem bardzo duże problemy na samym początku z tą rośliną, no bo ona polecana jest w wielu filmach jako roślina, która jest łatwa w uprawie i u mnie tak niestety nie było, nie wiem dlaczego. To jest już, moi drodzy, trzecia roślina. Dwie poprzednie niestety mi umarły, ale mogę wam pokazać teraz, że ona dostaje nowe liście. One są trochę skręcone. O, tak właśnie wyglądają. One się tutaj rozwijają. Są dość brązowe na samym początku i ona dostaje ich dość dużo w tym momencie, ale co najważniejsze, to pojawił się u niej mały dzieciak. Nie wiem, czy go teraz uchwycę, ale on tutaj jest. Nadal nie mogę uchwycić za bardzo tego e, małego dziecka, ale wierzcie mi, że wyrasta. To jest taka mała łodyżka i ona ma już e, cztery albo pięć małych liści. No i fajnie, odpowiada mi to bardzo, bo myślałem już, żeby w niedalekim czasie ją przesadzić, bo fajnie się rozwija i wiem, oglądałem, że um, wielu ludziom rozrasta się ona do bardzo dużych rozmiarów i to nawet w dość szybkim tempie, um, ale myślę, że dam jej póki co jeszcze szansę, żeby się zregenerowała, żeby um, to dziecko jej urosło i żeby rosło dalej tak jak, tak jak jest i w którymś momencie, mam nadzieję, dostanie dużą, ładną doniczkę, żeby rosła nadal piękna. Tutaj jest Dieffenbachia i ona jest dość sporych rozmiarów. Myślę, że o niej można by było spokojnie nakręcić e, osobny odcinek. Ale teraz powiem tylko krótko, że ona rozwija się też bardzo dobrze. Aktualnie można zobaczyć tutaj rozwijający się liść. No i on rozwija się podobnie jak liście monstery, czyli um, po prostu jedną stroną e, to się wciąż odwija, aż powstaje cały liść i Zaskoczyła mnie ona trochę, powiem wam szczerze, bo ten liść <laughs> wyrósł jakby z niczego, tak raptem z dnia na dzień i on z dnia na dzień jest coraz większy, coraz więcej powierzchni tego liścia można zobaczyć. No i co może jeszcze ciekawe, to um, on powstaje tak naprawdę już z zaszczepki tej rośliny matczynej, bo ona ma dość gruby pień i tutaj na lewo widzicie, że to już jest Um, jedno jej dziecko, no i to dziecko teraz też powiększa swoją roślinę, no i tutaj um, widzicie też dokładnie taki mały um, wyrostek. Nie wiem, co z niego będzie, bo ta końcówka jest trochę sucha, ale z drugiej strony um, tutaj coś na pewno się dzieje, więc mam nadzieję i liczę na to, że jest to jej kolejne dziecko, tym razem z prawej strony i że będzie rosło. Tutaj kolejna Dieffenbachia, która z tą poprzednią nie ma nic wspólnego, oprócz tego, że <laughs> dzielą to samo imię. Ona jest, jak widać, inaczej ubarwiona, jest dużo mniejsza. E, stoi u mnie tutaj w takim małym koszyku. E, no i ona też w tym momencie wypuściła, tak jak ta większa, e, nowe listki. Tutaj widzimy ten pierwszy. On też się, tak jak mówię, rozwija od strony. Tutaj. Um, Drugi jest trochę ukryty, ale on wyrasta bezpośrednio z jednego z tych liści. No i zobaczcie, on jest dość mały, jest tutaj. Myślę, że będzie rósł póki co na razie w długość i w momencie, kiedy osiągnie odpowiednią długość, to będzie się rozwijał na bok, tak jak te poprzednie liście, które już wam pokazałem. Tutaj widzicie moją kolekcję zaszczepek różnych, które porobiłem z roślin matczyny, które rozrastały się w szybkim tempie i tutaj mamy um, monkey face, tu mamy aloe vera, odmiana peperomi, um, tutaj też jest e, kolejne monkey, no i tutaj jest epipremnum, które wypuszcza już bardzo dużo korzeni, um, tak jak tutaj widzicie. Bo mam w planie zagęścić rośliny matczyne, dlatego poodcinałem na przykład jakąś część tych roślin, żeby po prostu ponownie włożyć je do rośliny matczynej, kiedy one dostaną odpowiednie korzenie i tym sposobem też zagęścić te rośliny, żeby w doniczce wyglądało na więcej. Tutaj kolejna roślina monkey, czyli odmiana monstery. No i ona pnie się u mnie naprawdę wdzięcznie. Widać tutaj ma poodcinanych kilka łodyg do rozmnażania, które pokazałem wam przed chwilą w słoiku. No i od momentu odcięcia tak naprawdę zadziało się z nią dość wiele, bo ona wypuszcza też z różnych stron nowe liście i tutaj widzimy, tutaj była obcięta i zaraz kawałek dalej Od tego miejsca wypuszcza ona nowe rośliny, ale też będą nowe korzenie powietrzne z tego co widzę, więc um, bardzo fajnie. Myślę, że będą to duże liście, nawet kilka z tej łodygi, z tego co wygląda. Um, no i była tutaj jeszcze kolejna, to jest na tej samej łodydze, to jest ta duża. No i tutaj mniejsza i też ona już ma korzenie powietrzne. Mam nadzieję, że nie będą rosły to, że nie będzie to rosło jako korzenie powietrzne, tylko że po prostu z tego miejsca w którymś momencie zrobi się kolejna łodyga i wyrosną nowe liście. No i te liście, które z niej wyrastają, są... To jest listek młody, myślę, że on ma gdzieś dwa tygodnie dopiero. Tak wygląda, ma bardzo duże dziury, więc myślę, że te, które e, właśnie wyżej wyrastają, czyli mają e, więcej dostępu do słońca niż te, niż te niższe, że one będą miały po prostu więcej dziur. Zobaczymy. No i to jest kolejny z tych malutkich, który się rozwinął. Nie, jednak nie, jednak nie ma dużo dziur. E, są tylko trzy i nie są zbyt duże, więc zobaczymy, jak to będzie. No i tutaj już jako ostatnia, moi drodzy, monstera, jedna z wielu, jakie mam. Ona jest trochę po przejściach, bo nie znalazłem do tej pory dla niej odpowiedniego miejsca, bo wszystkie te monstery, które mam, one są duże i mają jakby swój taki stały plac w mieszkaniu, a ta stoi trochę na podłodze, na zachodniej stronie w sumie dostęp do światła ma no dość dobry. I tutaj wyszła nowa łodyga z tej łodygi i tutaj wychodzi nowy liść. Tak jak mówię, on będzie się rozwijał um, od strony i już widać po nim, że on ma te nacięcia, więc e, z racji wysokości i długości tego liścia wnioskuję, że on po prostu miał wystarczająco słońca i on dlatego będzie też miał w efekcie końcowym właśnie te um, pożądane przez wszystkich nacięcia, tak jak tutaj te właśnie liście. Jeżeli ponownie mnie widzicie, to znak, że dotarliśmy do końca tej naszej um, przechadzki po mieszkaniu i um, po tych nowych roślinach, które są um, powiedzmy przechodzą wiosnę swojego życia, bo wydają nowe pędy, wydają nowe rośliny, um, nowe korzenie i mam nadzieję, że podoba Wam się ten filmik, że chcecie um, więcej w przyszłości takich rzeczy zobaczyć. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzach. Możecie też chętnie podać e, nazwę rośliny, która Was najbardziej zainteresowała, o której e, powiedzmy w pierwszej kolejności zrobić e, kolejne nagranie i opowiedzieć Wam o tej roślinie może trochę więcej detali niż e, na tym krótkim filmie. Tak jak mówię, on był tylko po to, żeby pokazać Wam, e, jakie rośliny w tym momencie przechodzą swoją fazę rozrostu i rozkwitu. Dajcie znać w komentarzach, czy podoba Wam się ten odcinek i dajcie również znać, o czym chcielibyście dowiedzieć się więcej, czy jest to na przykład przesadzanie, czy wkładanie do ziemi tych roślin, które w tym momencie wypuszczają korzenie, czy interesuje Was tu na przykład rozwój jakiejś konkretnej rośliny, czy, czy stan tej rośliny po paru tygodniach. Um, piszcie i um, bardzo cieszę się, że dotrwaliście do końca. Um, zapraszam Was do oglądania kolejnych odcinków. Um, trzymajcie się. Cześć!